Telewizor latający. Czy monitor. Telewizor lub monitor z tak zwaną dupą. Yokai!
あいつ、こんなところに。
Wiedziałem, że to był yokai już po dźwięku. Nurikabe. I Magatamy mam.
奥に部屋があったのか。これが力になるんだ。
No Magatama się przyda. Jeszcze dwie potrzebuję w takim razie. Jeszcze jakieś tu były. Jeszcze 13 duchów mogę pomieścić. Mam nadzieję, że to nie będzie więcej niż 13 duchów. Ważna notatka. Hasło do poczty, nie wiadomo jakie. Adres do meldowania w pracy. Hasło do aplikacji uwierzytelniającej. Dobra, więcej tu nic nie ma. O, nowe jedzenie jakieś.
こいつら、いつの間に。
Mogę użyć swojego nowego ulepszenia.
やるじゃねえか。
Dobra!
ケケ、うずうずしてるんじゃない？
わかるか。その通りだよ。
No wiesz. A to jest duży! To się dziwię, czemu on jeszcze nie padł.
焦った。
No, dosyć mocne było.
いまいましい奴らだぜ。
Fajnie pad wibruje. Tu nic.
これ って。
Coś mam. Tabliczka Reiwa. Antyrama z dwoma pięknie wykaligrafowanymi znakami kanji, oznaczającymi Reiwę, nowy okres japońskiego kalendarza, który rozpoczął się w 2019 roku. To będzie do tego pewnie artysty kota. Tam zaraz będę mógł pójść. Dobra, tu już chyba nic nie ma. Mogę iść do tego pomieszczenia. Tego nie podniosę. Serwerownia to jest.
お、シャッターが開いたようだな。Rinkoは下の階にいる。行く方法を探そう。
本当に霧の発生源があるのかな。
Rinkoは俺と会う前から霧の調査をしていた。あいつ
Dziennik Biura Ochrony. Ciągle widzę dziwne rzeczy dookoła, ale co ciekawe, tylko w dni robót na drugim piętrze. Doszło do tego, że czasami nasz sprzęt zawodzi, więc myślę, że to musi mieć jakiś związek z pracami budowlanymi.
なら何か知ってるかもしれない。
Te rolety się otworzyły? Chyba ją. Kolejne dwa duchy. Mam nadzieję, że będzie maksymalnie 9 jeszcze do zebrania.
ま だまだいそうだな。
No mówię, żeby nie było potem wracania czasem. Tutaj. Widzę dwa. Drogę sobie na skróty otworzyłem. Miło. No to w dół. W takim razie. Coś tu się pojawi, nie ma bata, że nie. Tym bardziej, że tam jest czerwona poświata. Tu na razie nie wejdę, ale tu już tak. Coś tam się dzieje, ale to zaraz. Dobra, na maksa wszystko. Chodź.
ただ。
何かあるってことだ。喜べよ。
無茶言うな。
エーテルに適合した体っていうのは他の人間には見えないものが見えるんだ。
Papa.
いわゆる幻視ってやつだ。特にエーテルの力が強い場所であれば見てしまうもんなんだよ。
O! A, mój łeb. Logo twórców gry. Kolejne. Przemycone. Do samej w sobie gry. Idą sobie ze mną. Fajnie padanie czuć.
簡単には通してくれないみたいだぜ。
Mocny. Jak od kul ognia nie pada zbytnio. Jeszcze jeden strzał. No mocnawy był. O jeden ogień mi przywrócił. Drugi ogień. Miło. Halo. To było oszukane. Gazety nie dają mi wchodzić do pomieszczeń. A tu są latające puszki. To było ciekawe. Ej, z problemem mogę wciskać tylny przycisk. Nie wiem, czy będzie widać. Wciska się bez problemu, a ten nie chce się wcisnąć. To jest zajebiste. Nadal z problemem się wciska. To jest zajebiste, ty. Podoba mi się to w padzie tym. No już się trochę zmniejszył nacisk. O, i znowu jestem sam. Zajebiste to jest. Odkrywanie funkcji pada, które powinienem w Astroboju w teorii najłatwiej odkryć. Astrobocie, co ja mam z tym bojem? W Astrobocie są zaprezentowane wszystkie chyba działania pada. Wibracje, no jak samo działanie. No bo to jest gra polegająca na właśnie zaprezentowaniu nowego pada. Tak samo jak jest Astrobot VR-owy. Do zaprezentowania funkcji VR-a playowego. A mi powinien VR przyjść we wtorek. Już zapakowali paczkę do wyjazdu, więc jutro pewnie wyślą. I we wtorek powinienem mieć. To w środę będę pewnie sobie ogarniał wszystko. Chyba że... O, jest tam! Chyba że uda mi się jeszcze we wtorek... W sensie z rana przyjdzie jakoś. Bo teraz na drugą zmianę, więc z rana jakby przyszło, to bym mógł już kupić Beat Sabera i zainstalować to wszystko. Jest i ona.
来たか。
どうなっているんですか？
あの鳥居はある一定のエーテル濃度で可視化する。この装置はエーテルの濃度を調整して可視化されないようにしているのよ。
そうやってこっそりと霧をこの世に送り込んでいる。あなたたちが鳥居を浄化していくのを見て対策したようね。
それならそいつをぶっ壊せばいい。
そんなことをしたら、調整されていたエーテルが一気に放出される。適合者でもただでは済まないぞ。調整しながら止めるしかない。
おい、そんな場合じゃなくなったみてえだぞ。
Kogo? Mnie? Znaczy KK-a? KK powrócił? Czy pełno wrogów? Pełno wrogów po prostu.
まるで待ち構えていたみたいだな。
Łetam.
待ち構えていたから当然だろう。考えればわかる。
うん、その言い方だ。
Myślałem, że coś trudniejszego.
死んでも変わらねえな。
それはお互い様よ。
喧嘩してる場合じゃない。
気が食えやがる。
Znikł coś.
まだ大丈夫。平気よ。
油断するな。
Łuku mogę używać właściwie.
あと半分。そいつらを近づ けないで。
Chciałem powiedzieć, że headshoty będę im strzelał, ale tak no...
はい、わ かりました。
Trudno jest headshoty strzelać im. Tak wręcz niemożliwie. Bym rzekł. Ale same zabójstwa z łuku też mam robić, więc...
もうすぐ終わるわ。
No, tym headshoty już łatwiej.
頑張って。
もう十分頑張ってるっての。
Trzy headshotciki wpadły. Nowy poziom, 22.
ったく、ぞろぞろ来やがるな。
Z tym tylko raz walczyłem. O, padniesz. Przykro mi, ale jestem ulepszony.
Ej, ile hajsu on daje?
リコ、どうだ？
終わったわ。
4200.
ご苦労様。
Koniec? Niech będzie.
これでこの場にある霧の発生源が可視化されるはずよ。
おい、ここに敵がいるとなぜ言わなかった？
この装置がある限り、私たちはここに来ざるを得ない。それなら罠を用意しておけばいい。考えればわかることだ。だからあなたたちを呼んだ。
それも考えればわかるって言いたいんだろう。こんな真似は二度とするな。
KK、先を急がなきゃ。
そうね。気をつけてね。
あの、凛子さん、ありがとうございます。
こちらこそ。守ってくれてありがとう。
I znikła.
大人げないよ。
ガキのくせに俺に説教するな。
なら、ガキに説教させないでくれよ。
Jest coś tu jeszcze?
KK、凛子さんと何があったんだ？
あいつのせいで俺たちは失敗したんだ。今さら顔を出すのも気に食わねえ。
To wygląda, jakby była jakaś specjalna rzecz, przy której kot by miauczał. Ale no nie miauczy. Więc let's go dalej. Kolejne duszki. Jeszcze 7 do zapełnienia. Chyba wszystkie z tego budynku. To już są. Mogę stąd wyjść tędy? Czy muszę zawracać całkowicie? Dobra, chyba mogę tędy. Choć to w teorii schodzenie jeszcze niżej. No choć właściwie będę mógł wyjść głównymi drzwiami. Zapomniałem o tym, że ja wchodziłem dachem.
これで一歩前進したはずだね。
死 にかけたんだ。
Czemu się głos zmienił?
それくらい当然だ。
Nagle. I co, mgła zniknie? Misja ukończona.
鳥居が見えるようになっているはずだ。
Słup światła. 500 pd.
探すぞ。
Jest brama Tori. Miło. Mogę nareszcie już wziąć część tej wkurzającej gry. Znaczy, wkurzającej mgły. Nie gry.
Yokai tam jest, znaczy yokai. Jak się nazywał? No ptak. Po prostu ptok.
あれだな。
To jest tutaj. Przestań gapić się na to. Sprawa Yukai Soby. Raport KK dotyczący niesamowitego znaleziska na terenie dawnej restauracji. Jego zdobycie zapewni dodatkowe punkty umiejętności duchowych. I kolejne 20 punktów. To jest tak miłe. 35 mam. No i obo level up dostałem. Czy mogę kolejną rzecz sobie ulepszyć? Jakąś. Tkanie na przykład. No stąd chyba nic nie chcę. Chyba że to to jest. Tak, mech. Absorbowanie duchów nie byłoby takie tragiczne, ale to też nie zajmuje mega dużo czasu, więc nie ma co na razie tego robić. To całkiem spoko nawet. A muszę magatamy mieć, tak? Zostanę przy tym. Teraz potrzebuję trochę sporo. 25 punktów i będę miał 50.
よし、浄化しようぜ。
I git. Spora część mgły zniknęła.
おいおい。
結界が。
Okej. Będzie walka chyba z czymś ciekawym.
これも考えればわかることか。
Co to?
皮肉はいい。閉じ込められる前にここから出よ
結界の要になっているものがあるはずだ。探せ。まず一つだ。この調子でいこうぜ。
Dobra, mam je zbierać po prostu. Posążki kolejne.
う。なんだ？
Trzy mądre małpy. Posąg przedstawiający trzy małpy, które zakrywają kolejno oczy, uszy i usta. To pewnie będzie wszystkie te właśnie rzeźby będą do jednego kota. Pewnie do oddania. O, pani jest tutaj.
気をつけろ。調子だ。
Kolejny perfekcyjny blok do kolekcji. No na to nie miałem jak zareagować.
Dobra, tu górą będzie pewnie trzeba. A na razie pójdę tu bokiem. Tam u góry jest. No, chodzenie przy kucaniu też by się przydało szybsze. Jej nie zabiję, co prawda, na hita, ale trochę ją oczyściłem.
停止しろ。結界の固めの場所をあぶり出せ。
O! Ile wiatru odzyskałem.
これで2つ。
Nagle.
技を覚えられそうだな。より強力な技まで待つのもありだ。
Mogę sobie poskakać po dachach. Parkour akurat w tej grze jest miły. Na szczęście. Właściwie nie grałem nigdy w żadną grę z parkourem. W Dying Light też jeszcze nigdy nie grałem. A to właściwie jedyna gra, którą znam, która ma parkour. Nie, jeszcze Mirror's Edge. Wygląda, jakby miał parkour. Po tym, co widziałem w urywkach gier. Jeszcze jedno.
結界が消えない。まだあるはずだ。あらかじ め結界が仕 掛けられていた のか。
Pytanie, czy gdzieś u góry jest, czy...
できすぎだぜ。
Jest! Dobra, widziałem ostatnie.
よし、こいつで最後か。
Tak, był ostatni. Dają tyle czasu, że bez problemu da się zrobić. Bez żadnego stresu. Teraz duchy się tutaj pojawiają? Bo wtedy coś dziwnie nie było.
お い、さっきから後手に回ってばかりだぜ。
Rinkoさんを疑ってるのか？
ああ、疑ってるぜ。Rinkoに何があったか知りたい。
Koteł.
印の色が違う公衆電話を探せ。直接江戸につながる電話だ。それと使うにはテレホンカードが必要だ。
Dwa duchy.
それも探す必要がある。
I hajs. Teraz trochę się poodkrywało.
Klepsydra, jo? Niedokończona. Jep.
こちらから連絡が取れるよう に特別な公衆電話を用意しておいたんだ。
Jeszcze 5 mogę zebrać.
使うとは思わなかったけどな。
Odnajdź automat telefoniczny. Muszę pójść do sklepiku i kupić strzały. Tylko, że jak ja będę misować tak te strzały, tak? Tak trochę. Chyba wydarłem rdzeń. Znowu klepsydra niezakończona.
なんでわざわざテレホンカードなんか必要なんだよ。
江戸の趣味だ。本人に聞け。
Kolejny i kolejny. Miło, że nie wszystkie mają przypadłości do zbierania.
もっと救わなきゃ。
A to jest duch taki. Ratować trzeba. Halo.
せっかくだから邪魔してやろうぜ。そろそろお友達がやってきたぞ。
Coś tu jeszcze jest. Dwa coś się dokładniej. Pani Slendermanowa i pani z papierową głową. Coś chyba zbiłem. Dobra, kolejni.
箱がもう持たねえかもな。
No to nie było za dobre, żeby ją zostawić tutaj.
よし、悪くない。
Zamiast ten raz ją zaatakować. Dobra, ostatni strzał mam z tego. Na styk. Dobra, wszyscy.
救うのも楽じゃねえな。
I mam full duchów, więc muszę znaleźć automat teraz. Mówię, sporo dostanę. Za to.
Dobra, Magatama. Kolejna Magatama. Kolejna Magatama. Ładnie. A ja szukać automatu muszę. O, jest. I hajs. A, tu. I zaraz się okaże, ile dostanę duchów w ogóle, ile mam uzbieranych tam. Na początku będzie z misją to. A nie, jednak nie. 4, 1, 6, 47 660. Ile to będzie? Z 10 tysięcy duchów? Całkiem możliwe. No prawie 10 tysięcy duchów. 20 tysięcy prawie expa i prawie 5 tysięcy golda. Więc ładnie. Prawie 10k duchów.
聞いてくれ。救出者例が5万人を超えた。まるで何かのスポーツイベント並みだ。君への感謝の声はスタジアムに響き渡るぞ。
No i spoko. 19 tysięcy expa. No, jest 23 level. Dwa levele dostałem chyba. To mi się... No, dwa levele dostałem. Z 22 do 24. I 4% expa przez to. Dobra. Kurde, chyba będą mi brakować, nie? Jep. 5 punktów mi brakuje, bym miał maksymalne tkanie wiatru. To skradanie bym mógł, ale to mówię, by musiało być szybsze jeszcze. Czyli ta magatamy jedynie zdobędę.